Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Meku, a dzisiaj chciałbym wam pokazać, zaprezentować jedną armatkę do Minecrafta. Nie będę wam pokazywał, jak ją zbudować, bo no bo to nie wiem, no to mi by trochę zajęło, a nie chce mi się za bardzo nagrywać, ale ja pokażę, jak, jak ją trzeba chociaż zbudować. Nie musicie ją budować tak wysoko, ja zbudowałem na piętnaście kratek w górę, ale można, no i tak. Mm. O tak. Więc zaczynajmy. Okej. I uwaga. Nie będę mówił, co mi to przypomina, ale okej. Tutaj mieliśmy jeszcze inne armatki, armatkę. I jak widać, ja tą armatką zniszczyłem całą wioskę. Więc mogę ją jeszcze raz zaprezentować. <clears throat> O, teraz mogę sobie włączyć. Nie, to nie przestawiłem. Dobra. Już, już chyba kończę, ale nie. sześć, siedem, osiem. Okej, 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 okej. <clears throat> O. No i jest, jest jeszcze tu. Mm. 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 Okej. <clears throat> No to lecimy z tym koksem, jak to się mówi. Oje, o Jezu. Sobie taką mąkę. Dobra, no to jak to się mówi, jedziemy z tym koksem.
Ta armatka mi się najbardziej ze wszystkich podoba. Widać, jak to rozwala na mapie dużo. Bardzo. Dobra, jeżeli odcinek Ci się spodobał, nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału, zostawić lajka pod filmem i oczywiście napisać jakiś miły komentarz. Dzięki za oglądanie.